Patrząc w ciemność, zaczyna się pojmować znaczenie światła. To cytat z mangi Death Sweeper, który doskonale nawiązuje do przedstawianej tutaj historii. Możemy zaobserwować, że coś odpychającego, z czym człowiek nie chce mieć niczego wspólnego, może stać się motorem napędowym do działania i pomóc odnaleźć sens w życiu. Hiroyuki podejmuje decyzję i dołącza na stałe do zespołu Sweepers, gdzie w pełni oddaje się pracy, a jest nią czyszczenie mieszkań po zmarłych. Ale jak pokazuje ten tom, nie tylko. Jego firma zajmuje się również innymi zleceniami, które ze śmiercią nie mają już nic wspólnego, jednak wymagają dużego nakładu pracy. W tym tomie poznajemy więcej faktów z życia bohaterów, dostajemy też skrawki przeszłości jednego z nich. Pod koniec tomu dochodzi do podnoszącego ciśnienie wydarzenia, którego zakończenie poznamy dopiero w kolejnym tomie. Pierwszy tom mi się podobał, ten przekonał mnie do tej serii jeszcze bardziej. Na początku tomu mamy kolorowe strony, a kreska jest przyjemna w odbiorze. Mangę wydaje Kotori, to krótka seria zamknięta w 5 tomach, przeznaczona dla czytelników w wieku 16+. Jestem ciekawa, czy tematyka poruszona w tej mandze to coś dla Was? Czekam na Wasze opinie.